Czemu udawał? Ja nieraz o tym uczę, jak na temat uwielbienia uczę w kościołach, to ja tłumaczę, na czym polega uwielbienie Boga. Że jednym z głównych elementów uwielbienia Boga to jest zrozumienie, czym jest adoracja. Czyli przymuszanie Boga.
Tylko ja?
Adoracyjne przymuszanie Boga. Bóg chce, żeby go zaczepiać. Bóg chce, żeby go adorować. Wiecie, co Jezus chciał osiągnąć przez swoją postawę? Wcale nie moralną dobrze. Wcale to nie było takie moralne. Udawaj, że się nie chce wejść. Przecież mógł powiedzieć, o tak, oczywiście. Oni mówią, wejdź, bardzo proszę, ugościmy cię. O nie, na razie nie. Mam inne sprawy, pójdę dalej. Dlaczego? A wiecie, że to w ogóle było normalne w kulturze żydowskiej? Tam było, tam było w dobrym tonie, rozumiesz? Udawać, że się nie chce. Po co? Żeby ten, kto cię zaprasza, włożył w to całe swoje serce, duszę i siłę. Bo ty mu w ten sposób błogosławiłeś. Ty mu błogosławiłeś, ponieważ on cały potencjał wkładał w to, aby ciebie ugościć. A więc w dobrym tonie było przez chwilę odmawiać. To też Jezus zrobił. Przez chwilę odmawiał. Udawał, że idzie dalej. Oni wchodzą tutaj do mieszkania, a Jezus przecież chce wejść. Wie, że ma zaraz nastąpić objawienie. Wiesz, o co chodzi? Wie, że ma siąść z nimi do stołu, łamać chleb. Rozumiesz, że mają sobie przypomnieć, że mają sobie przypomnieć, co się stało w wieczerniku. On wie, ale udaje. A więc istnieje coś takiego. On nikogo nie oszukiwał. On poprzez swoje zachowanie doprowadzał ludzi do określonego miejsca. Wszyscy prorocy zachowywali się w podobny sposób. Pewne teatry odgrywali. Zakładali belki na siebie. Izajasz dwa razy, dwa lata chodził z gołym tyłkiem po Izraelu. Szok. Ezechiel kawał muru im rozebrał, żeby im coś pokazać. Zrobił dziurę w murze i stał i prorokował przy tym. I się to mu demolkę przybili i dali mu półtora roku na dwa w zawieszeniu. Czujesz klimat? Rano byś przyszedł, do ciebie patrzysz, wziął, rozebrał kawałek muru przy urzędzie miasta. My patrzyli, człowieku. Wandalizm. Nie, prorokuje. Okay? Chodzi o to, że to są różnego rodzaju postawy. Tak? Chcę, żebyś nauczył się, że twoim priorytetem jest wydobycie wiary z twojego ducha. Bo przez tą wiarę uwolniona będzie moc do twojego życia. Kochani, jeżeli chcemy iść dalej, jeżeli zależy nam na tym, aby nasze miasto, ludzie, z którymi mamy kontakt, poznali Jezusa, musimy być ludźmi mocy. Abyśmy byli ludźmi mocy, musimy być ludźmi wiary. Żebyśmy byli ludźmi wiary, musimy wydobywać wiarę z naszego ducha, która już tam jest.
Mogę do ciebie Nie? Mogę do ciebie iść jutro?
Musimy być jak górnicy.
Zobaczcie, węgiel jest, ale trzeba go wydobyć. Złoto jest, ale trzeba go znaleźć i wydobyć. Bóg w tej ziemi złożył wszelkie dobra, wiecie? Wszelkie dobra, żeby na wieczność, na, na, nie tak, póki ta ziemia jest, to do tej pory te dobra będą. Tam ekolodzy, proszę ciebie, martwią się, wody zabraknie, tego zabraknie, nic nie zabraknie. W tej ziemi jest tyle rzeczy, człowieku, a większość ma Rosję. No, dlatego jest napisane, że Pan przyjdzie ze wschodu. Kochani, chodzi o to, że musimy zrozumieć, że wszystko mamy, a musimy jak górnicy wydobywać. Niczego ci nie zabraknie. Nie musisz płakać przed Bogiem, narzekać, martwić się, że czegoś nie masz, że nie osiągniesz, że nie wy... Nie, wydobądź. Ale stosuj zasady Boże, jak wydobywać. Uczmy się wydobywać rzeczy z naszego ducha. Uczmy się wydobywać wiarę z naszego ducha. Uczmy się postępować w tej wierze dalej. Uczmy się tych rzeczy. Przyswójmy sobie to. To jest niezmiernie ważne, bo my musimy być cudotwórcami. Nas muszą, muszą nas kojarzyć. Cudotwórca. O, tamta pani to cudotwórca. O, tamten pan, o tak. Oni to są dziwni, dziwni, ale strach przed nimi. Uuu, lęk, lęk. O, uuu. Koty, koty, ale to wiesz, uuu. Muszą tak mówić, muszą... Rozumiesz, o co chodzi? To... Mówią, oni są, oni są dziwni, oni są dziwni, ale, ale, ale coś ciągnie nas do nich. Coś nas do nich ciągnie. Coś nas ciągnie do nich, jednak coś nas ciągnie. Musi tak być w twoim życiu i w moim. Inaczej nie poruszymy tych miast. Nie poruszymy tego kraju. Ale ja wiem, że przyjmujecie te rzeczy do swojego ducha.
Amen.
Pomódlmy się, proszę. Alleluja. Dobry Ojcze, dziękujemy Ci za ten błogosławiony czas. Dziękujemy Ci, że mamy ten przywilej, Ojcze, że możemy dzisiaj przejść z jednego punktu, Ojcze, w duchu do drugiego. Że dzisiaj nas przeprowadzasz, Ojcze. Że dzisiaj dajesz nam możliwość, Ojcze, abyśmy sięgali dalej, głębiej i mocniej. Ojcze, dziękujemy Tobie za to. Wywyższamy Ciebie za to. Chwalimy Ciebie za to, Ojcze. Przyjmujemy te rzeczy do naszego ducha, Ojcze. Będziemy postępować zgodnie z tym Słowem, Ojcze. Ono będzie w nas pracować, Ojcze. Ono będzie przemieniać dusze nasze, Ojcze. Ojcze, dziękujemy Tobie w imieniu Jezusa za to, że mamy tą wiarę, Ojcze. Że ona jest podstawą mocy, Ojcze. Ojcze, przyjmujemy od Ciebie objawienia, Ojcze, w jaki sposób wydobywać tą wiarę, w jaki sposób korzystać z niej, w jaki sposób poruszać się w niej, Ojcze. W imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, dziękujemy za każdego człowieka tutaj.
Tak, Panie. Tak.
Przynosimy Ci, Ojcze, każdego z nas. Ojcze, powierzamy się Tobie jak każdego dnia. Ojcze, ogłaszamy, że należymy do Ciebie i nic nas nie wyrwie z Twojej ręki, nic nie odłączy od Twojej miłości.
Tak, Ojcze.
Ojcze, poddajemy Ci całe nasze dusze, całe nasze ciała, Ojcze. Ogłaszamy Twoje panowanie w naszych umysłach, emocjach, decyzjach, w naszych zmysłach, w naszej fizyczności, Ojcze. Ogłaszamy Twoje panowanie w naszych finansach, w relacjach, w rodzinie, Ojcze. Ojcze, ogłaszamy Twoje panowanie, Ojcze. Kiedy jesteśmy między innymi ludźmi, jesteśmy dla nich świadectwem, Ojcze. Ojcze, dziękujemy za dary duchowe, których nam udzielasz, Ojcze, i które działają w naszym życiu. Uwielbiamy Ciebie za to. Uwielbiamy Ciebie, Panie. Halleluja. Halleluja. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje, żeby, żeby wspólnie się pomodlić o jakiś przełom, o jakąś sprawę, chciałbym, żebyśmy mogli się teraz pomodlić. Może potrzebujesz czegoś, a chciałbyś to z wiarą w tej chwili wziąć i, a, i, i to, to chodź, będziemy się modlili. O co? Będziemy się modlili o chrzest w Duchu Świętym. Chrzest w Duchu Świętym jest tak do przyjęcia, jak przyjęłaś zbawienie. Jak przyjęłaś zbawienie. Słowo Boże mówi, że jak oni zostali ochrzczeni w Duchu Świętym. O. I napełnieni zostali wszyscy Duchem Świętym i zaczęli mówić innymi językami. Kto zaczął mówić? Oni.
Oni wszyscy.
Oni. Oni zaczęli mówić innymi językami. Nie Duch Święty. Duch Święty nie mówi innymi językami. To człowiek mówi innymi językami.
Ci, co tam byli.
Człowiek. Przyjmujesz, przyjmując Ducha Świętego, zaczyna, zaczyna się objawiać, e, zaczyna się to objawiać w tobie przez to, że zaczynasz mówić innymi językami. Ale to ty mówisz innymi językami. A to, czy ty zaczniesz mówić teraz innymi językami, zależy od ciebie, a nie od Ducha Świętego.
Amen.
Bo teraz zostajesz ochrzczona w Duchu Świętym. Jeżeli przyjmujesz przez wiarę,
Wierzę, że będę mówić innymi językami.
będziesz mówić innymi językami. W imieniu Jezusa
W imieniu Jezusa Chrystusa.
przyjmuję Ciebie, Duchu Święty, do całej mojej duszy.
Przyjmuję Duchu Święty do całej mojej duszy.
Przyjmuję Twoje wylanie,
Przyjmuję Twoje wylanie.
przyjmuję Twoje namaszczenie, przyjmuję Twoje dary.
Przyjmuję Twoje namaszczenie. Przyjmuję Twoje dary.
Dziękuję Ci, że mnie wypełniłeś.
Dziękuję Ci, że mnie wypełniłeś.
Amen.
Amen.
Amen. Idź i módl, i módl się innymi językami. Tak wyglądają rzeczy. A religia mówi tobie, że to Duch Święty mówi za ciebie. Wystarczy, że zaczniesz mówić, będziesz mówić innymi językami.
Nie.
Zależy to tylko od ciebie. Na tym polega przyjmowanie rzeczy przez wiarę.
Na tym polega przyjmowanie rzeczy przez wiarę. Przyjmujesz, wiesz, że masz, zaczynasz działać. Tak jak Hegen zdjął nogi z łóżka, tak zaczynasz mówić. Po prostu otwierasz usta i zaczynasz mówić innymi językami. Często jak dziecko na początku. Ludzie się dziwią, że o, bo tamci to się modlą takimi językami. To nieważne jakimi, ty się masz modlić innymi. Innymi niż wszyscy. <laughs> Po prostu. W ten sposób. Kiedy zaczniesz dziękować Bogu i zobaczysz, że yy, możesz odczuć, że brakuje ci twojego języka. Zacznij się modlić w innych językach. Zrób to przez wiarę. Przez wiarę. Przez wiarę, wiedząc, że Bóg ochrzcił cię w swoim świętym duchu. O co chcecie się modlić? Kto z was chce się modlić jeszcze o cokolwiek? Jakąkolwiek potrzebę. Cokolwiek masz. Może potrzebujesz przełomu w dziedzinie rodziny. Może potrzebujesz przełomu w finansach, w jakiejkolwiek dziedzinie. Chodź do przodu po prostu i przyjmij swój przełom teraz. O co się modlimy? Holy Spirit, Jesus, Monoro, Loco, Nape, Nera, Lara, Dele, Jesus. Ojcze, my łączymy się w wierze. My ogłaszamy absolutne zaopatrzenie w każdej dziedzinie. Usuwamy każdą przeszkodę w sferze finansowej w imieniu Jezusa Chrystusa.
Alleluja. Sato kororo namashanta karalare manase.
Ogłaszamy zaopatrzenie każdej dziedziny ich życia wedle obfitości Chrystusowej.
Shekeralare manasita koromanase.
Przeklinamy w imieniu Jezusa teraz każdą przeszkodę stojącą na drodze rozwoju finansowego. Każdą przeszkodę w imieniu Jezusa. Rozbijamy każdy diabelski plan. Odsuwamy każdego człowieka od niego, który stoi na drodze rozwoju finansowego. W imieniu Jezusa Chrystusa. Siła do zarabiania pieniędzy na podstawie obietnicy Ojca. W imieniu Jezusa Chrystusa. Ojcze, niech pojawiają się w nim nowe pomysły, nowe plany, Ojcze. Niech pojawiają się kontrahenci, Ojcze. Niech pojawiają się ludzie, którzy będą, Ojcze, chcieli korzystać z tych możliwości, które Ty dałeś jemu, z jego talentów, z jego umiejętności i będą za to sowicie płacić, Ojcze. W imieniu Jezusa. Amen. Amen. Amen.